W Polsce między trzy a pięć milionów ton żywności marnuje się co roku, ponad pół miliona ton w samej Wielkopolsce, więc mamy do czynienia z problemem społecznym. Z jednej strony dużo kupujemy, nie wszystko zdołamy spożytkować, a z drugiej strony wiemy, że wśród chociażby seniorów rośnie poziom biedy, więc rozwiązanie takim, jakim jest jadło, jadłodzielnia, daje świetne efekty.
Tego dnia Rosjanie podeszli do Trzcianki i zaczęli ją zdobywać i w trwającym cały dzień boju, do właściwie późnych godzin nocnych, zawładnęli tym miastem. Wiemy, że prowadzono jeszcze walki tutaj w takich różnych odosobnionych punktach miasta i jeszcze dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego stycznia, ale śmiało możemy powiedzieć, że dwudziestego siódmego stycznia tak, Rosjanie zdobyli Trzciankę. I ten dzień utrwalił się w tradycji jako dzień dla jednych wyzwolenia, a dla innych dzień powrotu Trzcianki do macierzy.
Cieszymy się, że dzięki pozyskanym środkom z projektu Cyfrowa Gmina będziemy mogli dokonać modernizacji serwerowni urzędu, wyposażyć pracowników w sprzęt niezbędny do, ruch, do uruchomienia nowej usługi e, e, kierowanej do mieszkańców, jaką będzie wideorozmowa z urzędnikiem. Zakupimy również najnowsze e, systemy operacyjne oraz oprogramowanie biurowe, e, program do obsługi oraz transmisji sesji.
Uważam, że to jest świetny pomysł, ponieważ w Trzciance jest potrzebna taka interwencja młodzieży. Z tego, co widziałam tutaj, radni, którzy przybyli na spotkanie, są bardzo kreatywni i zaangażowani.
Bardzo fajnie, że powstało takie coś. W końcu my, młodzież trzcianecka, może zadecydować o czymś, co powstanie tutaj. Może to bardzo, to jest bardzo dobry pomysł moim zdaniem.
pięćdziesiąt procent środków to jest mobilność miejska, stąd w zeszłym roku dyskusja na temat programu zrównoważonej mobilności miejskiej. Czyli tutaj myślimy o tym, że w każdej z tych gmin pewna ilość ścieżek rowerowych powstała. W naszym przypadku myślimy też o tym centrum przesiadkowym. Druga część, około dwadzieścia pięć procent, to są zadania związane z adaptacją do zmian klimatu, czyli zazielenianie miast, kwestia dolinek miłości chociażby, ich rewitalizacji. A pozostałe dwa to e-usługi i programy społeczne.
Jesteśmy bardzo wdzięczne panu burmistrzowi, że znalazł takie miejsce. No i Wielka Orkiestra, która trzydzieści lat jest w naszym mieście, ma również swój taki pamiątkowy kącik.
Otrzymane przez gminę trzy miliony złotych spożytkowane zostaną na objęcie udziałów w nowej spółce i funkcjonowanie i zaprojektowanie budynków przy ulicy Za Jeziorem wielorodzinnych i w konsekwencji, mam nadzieję, w perspektywie kilku lat możliwość zamieszkania przez nowych bądź naszych już mieszkańców.
Z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg otrzymaliśmy dofinansowanie na budowę drogi na osiedlu Poniatowskiego. Dla wyjaśnienia, jest to droga łącząca ulicę Getosa z drogą w kierunku jeziora Logo, z ulicą Gorzowską. Około siedemset metrów bieżących drogi, ale to jest jezdnia i chodnik i droga dla rowerów.
Zachęcamy do tego, żeby okazać się tym dobrym sercem i tak jak zawsze stanąć na wysokości zadania, zgłaszać się z tym, co możemy zaoferować, czy to będzie nocleg, czy to będzie wsparcie rzeczowe, czy osobowe, wolontariackie, a z drugiej strony jesteśmy gotowi na to, żeby osoby, które z Ukrainy, które będą chciały przywieźć swoje rodziny, swoich znajomych, to na bazie tej dobrej woli mieszkańców Trzcianki założy, zakładamy, że będzie możliwe ich zakwaterowanie, a my będziemy w stanie zadbać o to, żeby dzieci poszły do przedszkola, do szkoły, a zakłady pracy są gotowe do tego, żeby przyjąć każdego do pracy.